Dzień dobry widzowie, witajcie w trzecim odcinku ze stacji Zakopane. Więc bez przedłużania zaczynamy. I nagrywki zaczynam od pociągu T L K Osterwa do Szczecina. Z tego miejsca też chciałbym wam widzowie podziękować za ogromną liczbę wyświetleń pod pozostałymi dwoma odcinkami. Jestem wam naprawdę wdzięczny. Gdyby nie wy, moje filmy z Zakopanego nie byłyby aż tak popularne. Naprawdę z całego serca wam dziękuję, drodzy widzowie. Dziękuję za wszystkie komentarze, subskrypcje, polajkowania. Naprawdę motywuje mnie, aby dalej dla was to nagrywać. O. A tutaj w tym przedziale odbija się kibelek, którym przyjechałem. W każdym bądź razie po prostu dziękuję wam za to wszystko. Jesteście najlepsi. Wracając. Przed nami stoi pociąg T L K Osterwa, który pojedzie do Szczecina. I w międzyczasie rzut na tabliczkę peronową pociągu. Pociąg staje między innymi w Nowym Targu, w Krakowie, w Katowicach, Gliwicach, Lublińcu, Ostrowie Wielkopolskim, w Poznaniu, w Stargardzie i w Szczecinie Dąbiu. Przed nami wagon, nie wiem, sto jedenaście A R U jakiś, chyba sto jedenaście A R U, nie wiem jak się on nazywa. To jest przeznaczony dla osób niepełnosprawnych. A tutaj jest wagon sto jedenaście E, znaczy sto dwanaście A, przepraszam, klasy pierwszej. Przedziałowy, tutaj bezprzedziałowe. Do końca peronu to chodzić nie będę, ale jak sami widzicie, frekwencja w pociągu mizerna. W międzyczasie rzut też na całą poczekalnię. Peron tam jest pusty. Tam, jak mówiłem wcześniej, stoi kibelek z Rabki Zdroju, którym przyjechałem. A tam dalej na, na czele Osterwy, nie wiem czy to zauważycie, ale stoi E zero siedem tysiąc siedem. Dzisiaj prowadzi Osterwę. Tam dalej jest kolejny wagon sto jedenaście A R U przedziałowy, a potem za nim jest wagon sto jedenaście A R U bezprzedziałowy, przystosowany do, do przewozu rowerów. Generalnie Osterwa dzisiaj liczy sobie osiem pudeł. Tak na szybko policzyłem, nie wiem czy dobrze. Jakaś zapowiedź będzie. A do dworca autobusowego. I tutaj tak by the way napiszcie, czy chcielibyście prezentację dworca autobusowego w komentarzach. A może w następnym wypadzie do Zakopanego nagram. Więc piszcie w komentarzach, czy byście chcieli prezentację dworca autobusowego. Mogę wam powiedzieć tyle, że jest bardzo ładny. Jak tutaj jechałem Flixbusem wczoraj, to naprawdę był bardzo ładny. To też naprawdę już wjeżdżając ma się ogromne wrażenie. A już minął rok od otwarcia.
No dobra, dobra widzowie, na razie kończę tego krótkiego filmika i do zobaczenia przy kolejnym. Trzymajcie się.